Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj omówimy gazetkę Kauflanda. Właściwie omówimy ją w części. Dlaczego w części? Ponieważ Kaufland zaczął trochę udziwniać i omówimy dzisiaj część poświęconą oczywiście narzędziom marki Parkside. Będą to sprzęty, narzędzia, ale w części datowanej od czwartku 18 września 2025 roku. Dlaczego? Ponieważ zwróćcie Państwo uwagę, Kaufland w dalszej części gazetki powiela to, co było oferowane wcześniej, to znaczy ja już omawiałem te sprzęty, narzędzia, tam były te myjki ciśnieniowe, były te, pamiętacie, akumulatorowe dmuchawy i tak dalej, i tak dalej. Oraz w dalszej części gazetki datuje kolejne promocje, tym razem od 22 września, od poniedziałku, i te promocje omówimy sobie w kolejnym filmie, żeby już tak nie kombinować, tak bym to powiedział. Ta gazetka dzisiaj omawiana będzie króciutka, ale będą też ciekawe sprzęty, które zaraz omówię. Będą takie raczej sprzęty do prac precyzyjnych, manualnych. Tradycyjnie, zanim zaczniemy, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, czyli po prostu kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Pozwala mi to rozwijać kanał. Też filmy się wyświetlają większemu gronu odbiorców. I taka dygresja, szanowni Państwo, zachęcam do komentowania, do brania udziału w dyskusji, w komentarzach, pisania komentarzy, dlatego że nasza społeczność tego kanału stanowi wąskie grono osób, pasjonatów, jakby nie patrzeć, marki Parkside. I dzięki temu, że dzielicie się opiniami, na przykład na temat danego sprzętu, który omawiam, przykładowo tej wspomnianej tu widzę kątówki, którą teraz pokazuję, piszecie, czy ona się nadaje, czy Wam się sprawdziła, czy Wam się nie sprawdziła. Te opinie, te komentarze są bardzo wiarygodne. No, na pewno bardziej wiarygodne niż ktoś na jakimś bardzo dużym serwisie pisze dziesiątki tysięcy komentarzy i tam wiadomo, że różnie bywa z tymi komentarzami, jedne są wiarygodne, drugie nie. Natomiast tu w takiej mniejszej społeczności te komentarze mają dużo większą wagę, tak bym to powiedział, i zachęcam do pisania komentarzy o danym sprzęcie, co Wam się sprawdziło, co warto kupić, czego nie warto kupować, jak to się ma u Was, jak się to u Was sprawdziło. Także to tyle tytułem wstępu. I co? Zaczynamy do tej gazetki, omawiania gazetki, którą wspomniałem na początku, czyli to są promocje obowiązujące od 18 września 2025 roku w Kauflandzie. Tak powtarzam, żeby tutaj gdzieś nie doszło do jakiejś pomyłki, bo faktycznie można się trochę pogubić.
I mamy po raz kolejny mamy akumulatorową szlifierkę kątową, tak zwaną kątówkę. Ja ją omawiałem w jednym z ostatnich filmów, tak bym precyzyjnie powiedział, o Kauflandzie, i powiem Państwu, że wcześniej, bodajże 11 września, z tego co pamiętam, ona była tańsza, bo kosztowała 99 zł, natomiast w tej najnowszej gazetce od 18 kosztuje 119,90 bez akumulatora, bez ładowarki. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak króciutko powiem, jest to seria zielona. Seria zielona, zwróćcie Państwo uwagę, nie posiadająca bezszczotkowego silnika i posiadająca grubą rękojeść, co w niektórych sytuacjach i dla niektórych osób może być zdecydowanie wadą. Natomiast plusem tej kątówki jest to, oczywiście niska cena to jest raz, dwa, standardowe tarcze 125 mm, czyli absolutny standard, jeżeli chodzi o tarcze, które pasują do niej. Natomiast posiada regulację obrotów. To naprawdę nie jest standardem, wręcz w tym przedziale cenowym jest rzadkością. Także tu zdecydowanie atut. Natomiast cena, zwracam uwagę, że ostatnio była po prostu niższa. Także tutaj jakiegoś szału nie ma. Zwróćcie Państwo uwagę, idzie Kaufland w tej gazetce dalej, w to samo brnie właściwie, to samo co ostatnio, czyli umieszcza zdjęcia tych aktorów Parkside'a biorących udział w kampanii reklamowej z jakimiś sprzętami, które w ogóle nie są oferowane. Pan trzyma wyrzynarkę, a w ofercie jest nóż warsztatowy. No jakieś powiązanie, jakaś analogia tu jest, ale to jednak nie o to chodzi. No i wspomniany nóż warsztatowy 14,99, 18 mm, zapasowe ostrza w zestawie, no standardowy nóż z tym takim pojemniczkiem i dodatkowymi ostrzami. Tutaj nikt Ameryki nie odkrył. Cena raczej z tych rozsądnych 14,99. I tak jak mówiłem, tym razem tu pan stoi z piłą szablastą, czyli lisicą, natomiast w ofercie Kauflanda jest dostępny wkrętak z zestawem bitów składający się z 13 elementów. Wygląda to w ten sposób. Dosyć solidna, widzę, konstrukcja. Cena nie należy do tych najniższych, bo 39,99. Ten wkrętak posiada funkcję grzechotki lewo, prawo z magnetycznym uchwytem bitów. No jest to też standardem z możliwością szybkiego wymiany tych wspomnianych bitów. No powiem Państwu, tak przyglądam się, dosyć drogo uważam, chyba że naprawdę nadzwyczajna jakość No widzę tutaj czarno-czerwony kolor, mogę się domyślać, że aspiruje tutaj do performance'a. Być może tak. Idziemy w prawą stronę i tu mamy natomiast taniej za 29,99 zestaw wkrętaków precyzyjnych składający się z 18 elementów. Wygląda ten zestaw w ten sposób, a kosztuje 29,99. I tu moja taka dygresja, bo pamiętam, że w Actionie Weckerman, to chyba dobrze to mówię, kupiłem sobie podobny zestaw i był tańszy. Z tego co pamiętam, był tańszy. Jestem bardzo zadowolony. Tu natomiast, jeżeli chodzi o markę Parkside, taki zestaw wkrętaków precyzyjnych za niespełna 30 zł. Powiem Państwu, że bardzo wygodny zestaw. Tutaj jak kręcimy, to oczywiście ta końcówka zostaje nieruchoma. Kręcimy całym tym uchwytem. Bardzo wygodnie się operuje przy jakichś precyzyjnych wykręcaniach jakichś małych śrubek. Generalnie każdy powinien w tym warsztacie coś takiego albo podobny zestaw posiadać, tak przynajmniej uważam. Idziemy dalej. Popatrzcie, Kaufland dalej brnie w tą taką irracjonalność, bym to powiedział. Pan tutaj z młotem udarowym, a w ofercie jest miernik cyfrowy Auto Wrench model C3 za 99,99 do pomiaru natężenia napięcia i rezystencji. Wygląda w ten sposób. Funkcja auto off, czyli sam się wyłączy, no też jakaś Ameryki tutaj nikt nie odkrył. Wbudowana stopka, sprawdzanie diod i przejścia. W nawiasie napisano sygnał akustyczny. 99 zł. Raczej wydaje mi się, z tego co znajomy elektryk mi mówił tutaj, te urządzenia potrafią być naprawdę drogie. No też oczywiście zależy od jakości i funkcji, które posiadają. Tu podejrzewam, taki mamy średniej półki, albo może nawet taki podstawowy, nie wiem tego, bo nie znam się zupełnie. Natomiast do pomiaru natężenia napięcia i rezystencji myślę, że jak najbardziej wystarczy. I po prawej stronie za 29,99 mamy pistolet do klejenia na gorąco, dobrze znany wszystkim, niespełna 30 zł. W zestawie mamy 6 przeźroczystych lasek kleju. To takie absolutne minimum, bardzo szybko to można zużyć. Czas nagrzewania podano, że 5 minut, moc 5 watów. Myślę, że nie ma więcej potrzeby omawiania. I jeżeli komuś braknie, a propos tych lasek kleju, to za 18,99 jest możliwość kupienia 20 sztuk. Uniwersalne wkłady kleju do pistoletu pasują tutaj do różnych rodzajów pistoletów. Uchwyt do średnicy 7 mm, tu jest taka, tu zwrócono na to uwagę. Długość tej jednej z tych lasek to 10 cm. Niskotemperaturowe kleje w sztyfcie, tak napisano.
I to w zasadzie tyle, bo tak jak mówię, w dalszej części gazetki albo powielamy poprzednią, czyli przedłużają promocję. Te sprzęty tutaj z tym Arnoldem Schwarzeneggerem omawiałem w poprzednich filmach, a w dalszej części są kolejne promocje na kolejne dni i te promocje omówię w kolejnym filmie. Także to na ten film wystarczy, żeby też Państwu nie mieszać, żeby nie mylić dat promocji, bo o to mi najbardziej chodzi. Jeżeli film wychodzi z daną datą, to będą oferty, to będę omawiał tutaj przedmioty datowane właśnie w tej konkretnej dacie, a nie tak, żebyście musieli myśleć, to jest później, to jest wcześniej, to bez sensu dla mnie. Także będę tutaj umieszczał filmy datowane na dany moment, tak żeby po prostu trochę nie udziwiać. Myślę, że mnie zrozumieliście, trochę namieszałem sam. No a my widzimy się w kolejnym odcinku. Zachęcam do subskrypcji, żebyście byli powiadamiani. Cześć!